Nowe gemy do upolowania na rynku, przygotowania na alt season, airdropy i grube wydarzenia z rynku. Dzisiaj będzie się trochę działo, więc radzę usiąść, zanim obejrzycie resztę. Cześć wszystkim, z tej strony Julian. Domyślam się, że interesuje Was zyskowne poruszanie się w świecie kryptowalut, dlatego polecam obserwować mnie na Twitterze i Instagramie. Wrzucam tam ciekawe, warte uwagi informacje dla każdego, co chce wyciągnąć z tego rynku nieco więcej. Zanim jednak przejdziemy dalej, chciałbym na szybko przypomnieć o konkursie, który może wygrać aż 2000 zł w wybranej przez Ciebie kryptowalucie. Wystarczy zostawić komentarz i subskrypcję pod filmem z altcoinami na listopad, który właśnie włączyłem na ekranie. Zasady są bardzo proste. Zasubskrybuj i zostaw jakikolwiek komentarz. Może być kropka, wykrzyknik, twoje zdanie na temat filmu, no cokolwiek, wiesz, co chodzi. Polecam Ci również udostępnić ten film swoim znajomym, aby zwiększyć swoje szanse i podzielić się wspólnie wygranym łupem. A tak swoją drogą, to już jeden z tych altcoinów z tego właśnie filmu wyznaczył ostatnio swoje nowe ATH. Tak więc swoją drogą polecam go obejrzeć tak czy siak, bo po prostu kieszenie mogą być pełne, a po to tu właśnie między innymi jesteśmy. No to powodzenia w konkursie i wracamy do tematu. Zaczniemy od ciekawego altcoina, wręcz takiego gema, który w przyszłym tygodniu może dosłownie wystrzelić. Chodzi mi tutaj o Smart Electrum. W skrócie to jest taka kryptowalutowa platforma aukcyjna. Jest zbudowana na blockchainie Ethereum, ale domyślnie ma obsługiwać nawet operacje międzyłańcuchowe. Międzyłańcuchowe, czyli takie między różnymi blockchainami, a to potrafi znacząco poszerzyć pole do działania. Ogólnie to Smart Electrum został stworzony, aby rozwiązywać problemy z płatnościami kryptowalutowymi występujące na innych tego typu rynkach. Chodzi mi o to, że pozwala w łatwy sposób wymieniać kryptowaluty w celu kupowania i sprzedawania towarów lub usług, a także oferuje porównywarkę cen oraz możliwość zamieszczania ogłoszeń. Brzmi znajomo? Ich sieć posiada także funkcję zbierania funduszy na cele charytatywne, oferując łatwy i przejrzysty mechanizm. Co miesiąc twórcy projektu zobowiązują się przeznaczać 5% swoich dochodów na wspieranie różnych projektów. Tak więc przed naszymi oczami tworzy się taki kryptowalutowy Allegro, eBay lub jakiś Amazon. Warto być na uwadze z tym projektem, bo może być naprawdę grubo, a szczególnie w takich sytuacjach, gdzie można naprawdę wcześnie wejść na pokład, zanim odleci. Chodzi mi tutaj o to, że tokeny Select Smart Electrum będzie można kupić na IEO 9 listopada na Kanga Exchange. Początkowa cena tokenów będzie wynosiła 6 centów za sztukę, a hard cap, czyli taka maksymalna kwota, która jest na sprzedaż, to 300 tysięcy dolarów. Jest to stosunkowo mało, bo poprzedni IEO na Kandze były to tokeny MM Pro. Miały hard cap jakoś ponad 1 000 000 dolarów, jeśli dobrze pamiętam, a mimo to rozeszły się dosłownie w 19 sekund, więc naprawdę jest to błyskawiczne tempo. Ja osobiście będę polował na te tokeny, mam nadzieję, że mi się uda. No a jak się nie uda załapać na IEO, to kupię zaraz po listingu po no nieco większej cenie i raczej zamierzam trzymać długoterminowo, ewentualnie jak cena poleci w kosmos, to po prostu wyjmę swoją początkową inwestycję.
Podobnie było właśnie z MM Pro w zeszłym tygodniu. Cena tokenów również wynosiła 6 centów na IEO, a tym, co się nie udało załapać, to mogli upolować te tokeny w okolicach 15 centów, tak realnie mówiąc. A mimo to, to patrzcie, na jakim poziomie jest cena MM Pro parę dni po listingu. Tak więc ja osobiście uważam, że warto spróbować, ale decyzję zostawię już Tobie do podjęcia. A właśnie, paru z Was pytało się mnie, jak brać udział w takich IEO. Już Wam mówię. Sprawa wygląda mega prosto. Wchodzisz na Kangę, kupujesz na przykład USDT lub jeśli masz wcześniej, to po prostu sobie je trzymaj dalej. U góry tutaj znajdziesz zakładkę IEO, a na górze listy znajdziesz właśnie tokeny Select. Klikasz i 9 listopada o 11 w tej oto tutaj tabelce na środku wpisujesz kwotę, chyba maksymalnie do 3000 dolarów i czekasz, aż zlecenie się wykona. No a jak się to zlecenie nie uda na IEO, to tak jak mówiłem, warto w dniu listingu jak najwcześniej ustawić jakieś realne zlecenia kupna. A przejdźmy teraz do jednego z airdropów, który też fajnie mieć na celowniku. Ogólnie to chodzi mi o airdrop tokenów EverFight, platformy z branży GameFi. Jest to takie połączenie gier i zdecentralizowanych finansów. O samym projekcie EverFight zrobiłem cały oddzielny film, który możecie obczaić w prawym górnym rogu. No ale dobra, co zrobić, aby rzeczywiście odebrać te tokeny? A już Ci mówię. Będzie to możliwe przez Tenset Infinity. Jest to taka platforma do właśnie automatycznego odbierania nawet 100 airdropów na przestrzeni kilku kolejnych miesięcy. Jest to bardzo ciekawa opcja na taki pasywny dochód i szansę na odebranie naprawdę dużych ilości tych airdropów. Nie mówię oczywiście, że każdy z tych tokenów zrobi jakieś x10 czy x5, ale tak statystycznie to spośród tych 100 airdropów to na pewno znajdzie się parę konkretnych perełek. A jedną z tych perełek może się okazać właśnie EverFight, bo zainteresowanie od strony inwestorów jest już naprawdę spore. Patrzcie na to. Tokeny EF na swoim IDO, czyli debiucie na zdecentralizowanej giełdzie, zebrały 100 tysięcy dolarów w 2 sekundy. Mocna sprawa, ale właśnie dlatego o tym Tobie mówię, bo chyba każdy chciałby mieć na tyle pożądane tokeny w swoim portfolio. A co więcej, to te tokeny są hiperdeflacyjne, czyli ich ilość na rynku zmniejsza się w naprawdę szybkim tempie. I tutaj taka sprawa. Wiesz, co się dzieje, gdy jakieś aktywo jest coraz rzadsze, a popyt stale rośnie? Chyba może mieć to związek z takim zielonym plusikiem pojawiającym się przed ceną takiej właśnie kryptowaluty. EverFight został sponsorem tego tutaj srebrnego pakietu airdropów na Tenset Infinity. Aby wziąć udział, to posiadacze minimum 500 tokenów Tenset mogą je zablokować na stronie Infinity Tenset.io. I sprawa wygląda dość prosto. Należy to zrobić z zewnętrznego portfela, takiego jak MetaMask, o którym zrobiłem film, czy na przykład Trust Wallet, a nie z jakiejś giełdy. Cały ten proces blokowania przenosi tokeny Tenset z Twojego portfela na adres smart kontraktu, inteligentnego kontraktu, który będzie zarządzał Twoimi tokenami do czasu ich odzyskania. A w tym srebrnym pakiecie będzie to 9 miesięcy. Jeśli się zdecydujesz, to pamiętaj o opłatach na sieci Ethereum czy BSC, a do tego opłaty transakcyjne w wysokości 2% od wszystkich transakcji na Tenset.
Ciekawa sprawa. Polecam obczaić dla tych, co lubią mieć zdywersyfikowane portfolio i zwiększyć swoją ekspozycję na przyszłościowe projekty. A skoro mówimy o ciekawych altcoinach, to ostatnio na rynku niektóre wręcz szaleją. Od nowych szczytów Ethereum po wiele innych, które wyznaczają swoje nowe ATH w ostatnich dniach. A w tym między innymi są to altcoiny, o których właśnie mówiłem w zestawieniu top 5 altcoinów na listopad. Patrzcie, Solana, przebijając nowe szczyty, zajmuje czwarte miejsce pod względem kapitalizacji. Ethereum, nowe ATH, tak samo z BNB, który dzisiaj pokazuje nowe szczyty. Jak widzicie, pomimo tego, że Bitcoin stoi w miejscu, w konsolidacji, to wtedy altcoiny się budzą i naprawdę robią hałas. Moim zdaniem to, co teraz widzimy, to taki jedynie zwiastun pełnoprawnego sezonu altcoinów, który jeszcze nadejdzie. Dajcie znać w komentarzach, czy jesteście ciekawi więcej na temat zbliżającego się alt season. Jestem ciekaw waszej opinii. A w międzyczasie sprawdźmy, co tam ciekawego dzieje się na rynku. Nifty, jedna z platform NFT z takim bardziej społecznościowym zacięciem, nawiązała współpracę z Warner Bros., aby uruchomić awatary z Matrixa, właśnie w postaci NFT. Celem jest promocja właśnie nowej części Matrixa, która niedługo będzie w kinach. A to nie jest pierwsze partnerstwo Nifty i Warner Bros. Seria Warner Bros. Space Jam była pierwszym projektem Nifty. Obecnie to okazuje się, że coraz powszechniejsze stało się uruchamianie NFT przed premierami dużych filmów w ramach kampanii promocyjnej. Była to jedna z pierwszych inicjatyw, które się tym zajęły. Podobnie było z NFT z nowego Bonda, które można było kupić na platformie VeVe. Ogólnie to Nifty idzie na całość z markowym i interaktywnym komponentem tych cyfrowych zasobów, co jasno pokazuje, że to nie jest zwykła premiera NFT. Te matrixowe awatary będą dostępne do zakupu pod koniec tego miesiąca, a ci, co kupią, otrzymają losowo wygenerowany awatar, taki podstawowy awatar, który będzie przypominał zwykłych ludzi w Matrixie. A od połowy grudnia właściciele awatarów będą mieli możliwość wyboru niebieskiej lub czerwonej pigułki, tak jak w filmie właśnie. Jeśli właściciel zdecyduje się na niebieską pigułkę, to utrzyma awatary w ich obecnym stanie i takim cyfrowym środowisku. Podczas gdy czerwona pigułka, tak jak w filmie, przekształci je w bojowników ruchu oporu Matrixa. Fajnie widzieć, że NFT stają się coraz bardziej interaktywne, no i z czasem będziemy widzieć coraz więcej takich zastosowań. Trudno byłoby ominąć w dzisiejszym filmie fenomen metaversu, który nabiera coraz większego tempa. Enjin, dość znana platforma bazująca właśnie na grach, na metaversie i NFT, utworzyła fundusz o wartości 100 milionów dolarów, aby wspierać projekty w swoim ekosystemie ukierunkowane na rozwój właśnie takich zdecentralizowanych światów. Fundusz Efinity Metaverse będzie miał na celu wspieranie prac nad projektami Metaverse nad Efinity, blockchainie opracowanym przez Enjin z Polkadot, a także z tych zaangażowanych w NFT, zdecentralizowane aplikacje, no i różne gry. Ten fundusz skoncentruje się na cross-chainowych NFT, cyfrowych aplikacjach kolekcjonerskich, grach wykorzystujących mieszaną rzeczywistość, również na wydarzeniach wirtualnych i budowaniu całej infrastruktury wielołańcuchowej. W dzisiejszych czasach metaverse jest wszędzie, mówi Enjin. Nadszedł czas, abyśmy przekształcili to w oficjalny, publiczny i świadomy element naszej strategii rozwoju oraz wesprzeli darmowy, otwarty i zdecentralizowany metaverse.
Metaversy i NFT moim zdaniem to nieważne, czy ci się podobają, czy nie, jest to po prostu technologia, która będzie wszechobecna w nadchodzących latach i dekadach. I raczej nie będziesz chciał zignorować okazji, jakie nam się pojawiają, aby też skorzystać na tym rozwoju. Patrzcie jeszcze na to. Solana Ventures razem z Lightspeed Venture Partners i giełdą FTX ogłosiły w piątek stworzenie funduszu o wartości 100 milionów dolarów na inwestycje właśnie w startupy i skupiające się na budowaniu studiów gier na blockchainie. A mówi się, że startupy zbierają ostatnio dużo gotówki. Firmy Venture Capital wierzą, że gry pomogą wprowadzić więcej ludzi do świata kryptowalut. Granie ma ogromną szansę na przyciągnięcie kolejnego miliarda użytkowników do Web3. Firma Lightspeed zainwestowała w kilka startupów zajmujących się grami takich jak Epic Games, 1047 Games, Triple Dot Studios i Faraway Games. A właśnie inwestycja w Faraway Games była pierwszą inwestycją tego funduszu. W jednym z ostatnich filmów wspominałem o partnerstwie firmy Bakkt z Mastercard. Ogólnie tak pokrótce, to partnerstwo to polegało na tym, że będzie możliwość odbierania nagród i różnych cashbacków z korzystania z karty, ale w Bitcoinie. A teraz to Bakkt ogłosił, że zaoferuje użytkownikom i swoim partnerom możliwość kupowania, sprzedawania i przechowywania Etheru. A jest to gruba wiadomość dla hodlerów ETH. Czyli teraz, oprócz Bitcoina, partnerzy mogą zintegrować się z platformą Bakkt, aby umożliwić swoim użytkownikom kupowanie, sprzedawanie, no i wysyłanie Ethereum. A co za tym idzie, to również klienci instytucjonalni mogą wybrać Bakkt do przechowywania Etheru. Fajnie widzieć, jak publika i takie duże instytucje coraz bardziej się otwierają nie tylko na Bitcoina, a na coraz więcej altcoinów. Takim kolejnym przykładem jest na przykład największy na świecie fundusz aktywów cyfrowych Grayscale, o którym mówiłem nieco więcej w filmie Jak szukać altcoinów z dużym potencjałem. Patrzcie na to. Grayscale potwierdził, że w czwartek aktualizuje swoje aktywa. Firma dodała Lunę i AVAX Avalanche do swojej listy, która zawiera już szeroką gamę tokenów Layer 1 i DeFi w różnych sektorach, a w tym Polygon, Polkadot, Solana i parę innych. Ten wręcz po prostu gigant inwestycyjny wyjaśnił dalej, że nie wszystkie rozważane aktywa będą oferowane jako produkty inwestycyjne ze względu na różne czynniki, jak na różne kontrole wewnętrzne i regulacje. Chociaż proces tworzenia przez Grayscale produktu inwestycyjnego dla Terra i Avalanche jest złożony i wieloaspektowy, to Luna i AVAX zdecydowanie mogą skorzystać na tym ogłoszeniu. Sporo altów przewinęło się w dzisiejszym filmie, a tak się składa, że część z Was pytała się, gdzie najlepiej kupić właśnie bitcoina i altcoiny. Myślę, że najbardziej uniwersalną opcją jest Binance, największa giełda na świecie z bardzo dużym wyborem altcoinów i niskimi prowizjami. Oraz Kanga Exchange, na której kompletnie nie potrzeba weryfikacji KYC, czyli potwierdzenia tożsamości, oraz na której, no jak już mówiłem, startuje naprawdę wiele przyszłościowych projektów. Linki do nich również podrzucę Wam w opisie oraz przypiętym komentarzu. Życzę Wam samych udanych, przede wszystkim bezpiecznych transakcji i samozaparcia do dalszej nauki. W razie czego to piszcie śmiało na Instagramie lub Twitterze, postaram się Wam pomóc na tyle, ile mogę. To już by było na tyle. Jeśli macie jakiekolwiek pytania lub uwagi na temat tego filmu, piszcie mi proszę wszystko w komentarzach. Wszystko, co napiszecie, postaram się uwzględnić przy tworzeniu następnych materiałów. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!